Wracając jeszcze do tego nuclear sharing, żebyśmy mieli jasność, gdzie te głowice nuklearne się znajdują. Mianowicie znajdują się tam, gdzie Amerykanie mają rozmieszczone w Turcji, w dwóch bazach we Włoszech, w Belgii, Holandii oraz w Niemczech. Więc to przesunięcie broni nuklearnej na wschód, no to by totalnie zmieniło strategię też NATO i Amerykanów względem Rosji. No a chyba tutaj wydaje mi się, że administracja Władimira Putina nie pójdzie na to tak po prostu.
I rozpoczynamy dyskusję o tym poprzez wywiad. No. I tą poważną dyskusję rozpoczynamy poprzez wywiad Financial Times. No bądźmy poważni. No. Przez chwilę.
No dobrze.
Donald Tusk notabene też mówił tydzień temu o tym, że chciałby broni atomowej w Polsce, ale jakie konkrety, to o tym nic nie wiemy. Chyba on by bardziej skłaniał się w stronę francuską i przecież Macron mówił o odstraszaniu francuskim, rozszerzonym odstraszaniu nuklearnym arsenału francuskiego, ale
Tak, bo musimy podkreślić, że prezydent Duda mówił o arsenale amerykańskim oczywiście.
tak, więc Donald Tusk pewnie wolałby spojrzeć w kierunku Francji, natomiast dalej to jest tak niekonkretne.